Cześć, witajcie na moim kanale. Zanim przejdę do filmiku, chciałam Wam powiedzieć, że to jest mój pierwszy filmik. Także wybaczcie za moje błędy. Powiem też, co będzie się znajdować na moim kanale. Otóż będą to filmiki oczywiście o koniach, związane z końmi. Na przykład i jak się ubrać na lekcję jazdy konnej i w ogóle. Będzie też seria Q&A, czyli możecie mi zadawać pytania pod filmikami, a ja będę robić filmik pod tytułem Q&A i na te pytania będę Wam odpowiadać. Dobrze, więc może przejdę już do filmiku. Dzisiaj chciałam Wam pokazać mój cały sprzęt jeździecki, który mam. Dla mnie i dla konia. Dla mnie jeźdźca i dla konia. Od razu chciałam Wam powiedzieć, że jestem początkowym jeźdźcem, także nie mam zbyt dużo rzeczy. Butów, oficerek Wam nie pokażę, ponieważ są one schowane na balkonie. Dlaczego? Ponieważ wczoraj byłam na jeździe, było straszne błoto, deszcz i po prostu są całe w błocie i nie mogę Wam je pokazać. W tym filmiku oczywiście też nie znajdziecie mojego kasku, ponieważ jeszcze nie mam kasku. Oczywiście na pewno w tym miesiącu czy w lutym go sobie kupię. I proszę bez hejtów, że kupiłam sobie rzeczy dla konia, a kasku najważniejszego nie mam. No, kupię sobie go na pewno. Jak na razie jeżdżę w tym, co jest w stajni. Dobrze, więc bez przedłużania zacznijmy od ubrań dla mnie, czyli dla jeźdźca. Pierwszą rzeczą są to britchesy. Są one takie brązowe. Nie wiem, jak inaczej określić ten kolor. Kupiłam je w Decathlonie. Są one z firmy Fonganza. Nie wiem, czy ja to dobrze wymawiam. Tutaj jest Fonganza. Ja je kupiłam rok temu, także już w nich praktycznie nie jeżdżę, ponieważ są one za małe. Oczywiście jak każde britchesy mają tutaj rzep na końcu. Są one chyba z pełnym lejem. Mają oczywiście guziczek, miejsce na pasek oraz swoją kieszonkę. Nie, on nie ma kieszonki. Nie, ma. Ma kieszonkę. Tutaj ma oczywiście gumkę. A z tyłu wyglądają tak. To chyba są z pełnym lejem. Nie znam się dobrze jeszcze na tych bryczasach. Dobra. Kolejnymi bryczasami są to takie czarne, które kupiłam kilka miesięcy temu. Także w Decathlonie i także z firmy Fonganza.
O. Są one już, jak widzicie sami, o wiele, wiele mniejsze, większe. Też mają tutaj rzep. I one też są z pełnym lejem. Mają oczywiście zameczek, kieszonkę, a z tyłu wyglądają. Może jakoś to rozłożę. O. W ten sposób. No tutaj mają właśnie tą linię. I także z firmy Fongamza. Dobra, kolejną rzeczą. Może to. Jest to taka bluza fioletowa. O. Ma ona kieszenie, kaptur. I tutaj w środku ma taki biały puszek. Dlatego ją zakładam bardziej na takie chłodniejsze dni. No i taka super. Kolejną rzeczą mam tu taki bezrękawnik, którego kupiłam w zwykłym sklepie z ubraniami. Nie taki specjalny. Dla koni. Dla jeźdźca. No, do jazdy konnej. Taki niebieski, tutaj ma kieszonki, jest bardzo ciepły, także czasami sobie, jak jest taki chłodne dni i nie zakładam kurtki, to zakładam tą bluzę i właśnie ten bezrękawnik i to jest bardzo fajne <laughs> połączenie, bo jest mi ciepło. No widzicie, on ma takie poduszeczki. Tutaj takie, o, może tego nie zauważycie. Tutaj ma gumkę, jakieś tutaj z firmy Cecil, nie wiem. Takie coś. Kupiłam go już dosyć dawno i tak on wygląda, jest bardzo fajny. Kolejną rzeczą mam to taką bluzkę, w którą praktycznie zawsze jeżdżę. Znaczy nie zawsze, ale jest ona naprawdę bardzo wygodna i jest bardzo fajna. Ona jest jakby tak na krótki rękaw, ale nie jest. No bo krótki rękaw jest dotąd, a ona jest troszkę dłuższa. Ma tutaj guziczki, tak samo jak tu. Jest ona taka różowa i po prostu strasznie mi się podoba i jest bardzo wygodna i fajna. Kolejną rzeczą dla mnie, no tu jakieś piórko, nie wiem skąd one się wzięło. Są to rękawiczki jeździeckie, także z firmy Fongamza. Jak sami widzicie, są one brązowe. Lubię bardzo w nich jeździć, są one bardzo wygodne. A ja po prostu bez rękawiczek się nie ruszę na konio. No. Kolejną rzeczą są to skarpetki. Nie są to skarpetki jeździeckie, są to zwykłe skarpetki, takie, które kupiłam w sklepie, ale są one dosyć długie, także czasami je zakładam. Dobrze, więc teraz zacznijmy do połowy dla koni. Tylko tyle mam. Dobra, więc pierwszą rzeczą, dobra, zacznijmy od tego. Jest to moja skrzynka na szczotki. Tutaj ma takiego konika, takiego konika i tutaj jeszcze takiego. Ja ją kupiłam w zwykłym sklepie, to miała być skrzynka na narzędzia. Były też inne kolory, a ja akurat sobie wzięłam taką fioletową. Ma ona rączkę oczywiście.
I tutaj się otwiera w ten sposób. Dobra, tutaj mamy jakby taką pierwszą część. Coś tak, no, może zmienię o w ten sposób, jeśli Wam chyba będzie lepiej. I tutaj mam czarne gumeczki do koreczków, które także kupiłam w Decathlonie, nie pamiętam za ile one były. Bardzo fajne. I tutaj oczywiście jest więcej przegródek, na razie nic nie ma. Wyjmujemy. I tutaj mam parę moich szczotek, które są nowe, ponieważ tak jak mówiłam, niedawno zaczęłam jeździć. A jeśli chodzi, pewnie się teraz zastanawiacie, no tak, niedawno zaczęłam jeździć, a przecież mówiłam, że bliczesy mają wzrok. Ponieważ moja siostra jeździła, ja te bliczesy mam po niej i ona już chyba jeździ 3 czy 2 lata. Więc tak, tutaj jest taki mały zestawik, znajduje się gąbka. Gąbka nie jest do mycia konia, posłuży mi do czyszczenia mojego sprzętu. Miałam już kilka takich gąbek, ale po prostu już mi się strasznie zniszczyły. I tutaj sobie je wzięłam. Nie, nie kilka, tylko to jest pierwsza moja. Dobra, kolejną mam tą kopystkę. Używam ją chyba z 2 razy. Jest naprawdę bardzo fajna. Ponieważ jeśli chodzi o te wszystkie rzeczy, co ja teraz mam, postanowiłam mieć swoje, bo tak to używałam w, jak to się mówi, w stajni, ze szkółki. No ale teraz używam, mam swoje. Także taka kopystka ładna. To jest brązowo-niebieska, taka fajna. No. Pierwszą szczotką, drugą. Jest to taka szczotka, którą kupiłam w sklepie York. I to jest chyba Animalia. Nie wiem, jak to się wymawia, bo to jest sklep internetowy. Taka ładna. Podam link w opisie. I ona jest taka, tutaj miała być taka miętowa. Strasznie z niej włosy wypadają. Nie wiem dlaczego. Weźcie mi powiedzcie. Piszcie komentarze oczywiście. Jest takim czarnym paskiem. Tutaj ma napis York i bardzo fajna, taka ryżowa. Bardzo fajnie się nią czyści. Muszę trochę szybciej mówić, ponieważ mi się bateria rozładowuje. Już ostatnią szczotką, która jest po prostu taka znana, jest oczywiście zgrzebło, które jest potrzebne w czyszczeniu konia. Takie zwykłe czerwone, które także kupiłam w tamtym sklepie. Bardzo fajne, już kilka razy go używałam. Regulowane, takie no normalne, plastikowe zgrzebło.
Szybko tutaj włożę. Dobra. Następnie mam kantar, z którego się naprawdę mega, mega cieszę. Dostałam go na święta. Taki błękitny, prześliczny. Tutaj jest rozmiar full. Tutaj ma taki karabinczyk i naprawdę bardzo, bardzo ładny. O. Następnie do niego kupiłam sobie uwiąz z Yorka. Znaczy, ja te wszystkie rzeczy zamówiłam przez internet, czyli to, to i te szczotki też przez internet w tym sklepie Animalia. Są taki gruby, już właśnie też go kilka razy używam i jest brudny, może w kamerze tego nie widać. Jest on niebiesko-czarnym. Ma karabinczyk, chyba już to mówiłam, ale nie pamiętam. I bardzo fajny. Dobrze, więc to były wszystkie rzeczy, tam jest bałagan, na to nie patrzcie. To były już wszystkie rzeczy dla mnie i dla jeźdźca. Mam nadzieję, że mój pierwszy filmik Wam się spodobał i zostaniecie ze mną dłużej. Zapraszam do subskrybowania i lajkowania mojego kanału, oczywiście do komentowania, pisania mi pytań pod filmikami. Może w drugim odcinku się pokażę. <laughs> Mam nadzieję, że się mnie nie przestraszycie, bo no. To do zobaczenia. Cześć!